Wszystko dalej krąży i krąży. Krąży. Wszystko dalej krąży i krąży. Nie ma to jak być w wiecznej pułapce, czy chcę iść dalej, o tym zadecyduję ja. Nie, raczej ten demon co siedzi w głowie od zawsze, choć nie chciał się pokazywać, no bo po co? Nieraz był już podejrzewany o istnienie we mnie, kiedy się go wypierałem to mówili coraz pewniej, aż tak to było widać, co poradzić, taki byłem. Mówiłem, że się nie zmienię, no i się nie zmieniłem. To nie ja, a psychika mnie kompletnie odmieniła. To prawda, widzę więcej, pytanie za jaką cenę, czy to było wszystko tego warte? Pytanie retoryczne jak ktoś kto nie wie, że uratował mnie. Muzyka nieraz mocno mi pomagała, aż brak słów jak od pomocy ludzi odstawała. To wszystko tylko słowa, zwykłe słowa. Dalej nimi są, a czynów jak nie było dalej nie ma, hej! Nieraz przymierzali mnie do szatana, a ja nawet rogów na głowie nie mam. A Azazel to kto? Druga strona? Odpowiedź jasną poznam, wystarczy przed lustrem postać. I wskazówka się zmienia i tak zmienia i wariuje. Sama nie wie, w którą stronę ma w końcu zmierzać. To zupełnie jak ja, nie wiedzący jaką przyszłość mam ułożyć samemu mi jest dobrze, co będzie zobaczymy. Życie ucieka, nic nie potrwa wiecznie, chyba że moje męki w pętli czasowej lub piekle. Czy ten zegar odlicza? Owszem, nie idzie w przód, a tylko się ciągle cofa, czekając na upadek mój. Paradoks już dawno był napisany, tylko trzeba było zmienić tekst, bo był zbyt gówniarski. Nie wiem, proste czy Loki, Lacoste czy też Rowley, B M X czy Mikorgi, nigdy tego nie zapomnę. Nie mam czasu, żeby tracić czas, więc idę za nimi, za tymi, którzy doprowadzą mnie do spokoju niezwykłego, a wiecznego, co prawda przez ból, ale przynajmniej będzie koniec tych męczarni już. Wszystko dalej krąży i krąży.